Witam was, jestem RIDDICK Minecraft, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Bionicle Heroes. No dobra, to jedziemy. Tutaj. Co by tutaj powiedzieć? No dobra, no to wchodzimy. Teraz mamy misję taką. O dobra, zaraz powiem. No dobra, tutaj zobaczymy. O, tutaj mamy kolejną maskę. Zobaczymy. Jeśli zauważyliście, to tutaj nam się serca zmieniły. Życia. A, co ta plansza? Dobra, więc tutaj nam się życia zmieniły przy tym, ponieważ on ma to życie ulepszone. Trata, wiecie. Dobra, więc tutaj idziemy dalej. O, tutaj pierwsze takie miejsce do specjalnej umiejętności takiej. Akurat tutaj było to skakanie. O, to jest. Dobra, za chwilę zajmiemy się penetrowaniem tutaj wszystkiego. Jeszcze tylko tutaj zajmiemy tym. Dobra. W poprzednim odcinku no, załatwiliśmy tamtego. No, a w tym odcinku będziemy szukali kuli takiej. Pocisku piraka. Nie będę tutaj wszystkich patrzył, znaczy wszystkich rzeczy robił. Tak niektóre, czy tych konstrukcji różnych i tak i tam. Aha, tutaj, dobra. A nie, bo już właśnie mieliśmy tutaj dlatego już specjalną umiejętność wcześniej. To ja tak trochę bardziej w tym momencie przechodzę, że jakby żeby przejść. Właściwie tak sobie myślę, że nie będę tutaj zbierał tych wszystkich rzeczy. Czy będę zbierał, ale nie wszystkie.
O dobra, no to idziemy dalej. Będę starał się chodzić do jakichś tam ukrytych pomieszczeń, ale teraz już będę się starał no nie brać wszystkiego tak. Czy wiecie, że wszystkich rozwalać, czy wszystkich tych rzeczy z klockami. Kurczę, co jest? No co, czemu nie można zejść? Na dół nie można, czy co? Dobra, to. No chyba nie ma. Nie, chociaż powinno. Dobra. No co jest tutaj? No dobra, no co lecimy. Po prostu przebiegniemy tą planszę sobie. Ja, brakuje nam tylko ognistego do kolekcji. Dobra. Między odcinkami to właściwie nic tam nie robiłem. Wiem, że bardzo mało osób to ogląda, na pewno. Ale fajna gra, polecam. Już to mówiłem. O właśnie, wam coś pokażę, co się dzieje, jak się uruchomi tą konstrukcję. Akurat nie bardzo było to widać. I sorki, jeśli muzyka trochę zagłusza. Teraz trochę ściszyłem. Jeśli przez cały odcinek mnie nie było słychać, to trudno. Potem zobaczymy. Aha, jak się uruchomi złotą konstrukcję, to w jakimś tam zasięgu wszyscy wrogowie giną. Się rozpadają, my dostajemy klocki już na kolejny tryb bohatera. Tutaj hewki będzie potrzebny. Ale, a nie, dobrze, do tego. Wiem, że trochę wcześniej było mnie źle słychać w poprzednich odcinkach. A teraz na serio staram się tutaj. A czemu oni są tacy? No dobra, to i sobie powalczymy. A tutaj trzeba teraz zdobyć tryb bohatera. Tam jak widzieliście jest konstrukcja bohatera.
I zawsze jak jest konstrukcja bohatera, to wrogowie przychodzą w nieskończoność. Dopóki nie uzyskamy trybu bohatera, czy tam dopóki nie ten. Dopóki nie uruchomimy tej konstrukcji. No dobra. Tutaj nie ma co się... Nie powiem co. Tylko trzeba działać. Chwileczkę obliczę czas. Kurczę, 7 minut minęło. Dobra. Ale to chyba niedługo się kończy ten odcinek. Czy ta plansza. No dobra. Aha. Dobra, idziemy. O. Nie wiem, co tutaj będzie. Aha, ale tutaj trzeba iść, więc ja idę tu. A nie. Ja tutaj gdzieś powinna być... O, dobra, pojemnik. Nie pamiętam, czy wam to mówiłem, ale jeśli zdobędziemy na jakimś poziomie 5 srebrnych pojemników, to dostajemy zwierzaczka. Potem się będę starał tam zebrać wszystko. Czekajcie chwileczkę. Mamy czas do około 8 minut. Jeszcze z 7 minut mamy. Tak obliczyłem. Gdzieś około. Tak do maksimum. Tak nagrywam teraz to. Nie miałem co robić, no to sobie pomyślałem, a nagram sobie tam. Sekundkę. Musiałem skaszlnąć. Jeśli słyszeliście, to sorki. Ale trochę... No trochę jestem chory. O. Dobra. No co jest? Tutaj nie możemy się w ogóle ruszać. Bo ten, my jesteśmy na łodzi. Pewnie widzicie już. Dobrze jest tutaj być tym.
Dobra, headshot będzie? Headshot. Dobra, zaraz powinien być koniec. Okej. 7. Ja chyba zaraz będę kończył ten odcinek. Chwileczkę, 7. Dobra, nie chcę tym grać. Wow. Dobra, zaraz będziemy mieli czerwonego. O, tutaj może. Chociaż właściwie też nie ma po co. O kurczę. A, dobra, tam jak stracimy. O, dobra. Teraz będzie kolejna maska. Dobra. Yeah. Fuck you. Złote serce. A złote serce chyba uzupełnia całe zdrowie, czy tam więcej. Kurczę, ciągle mi ten czas wypada jakoś z głowy. Chwileczkę. 3, no dobra, tak chyba z 11 minut trwa, albo się pomyliłem. Nie miejcie mi tego za złe. O, a to już koniec poziomu. To się za chwilę będę z wami żegnał. To ta kula, którą mieliśmy zdobyć. Dobra, nie musisz tak tutaj odsuwać wszystkiego. No dobra, dawaj. Usiądź sobie. No dobra. Zrobimy sobie tak, że jeśli będziemy walczyć z piraką wody, to wodny będzie podnosił, ok? A jak będziemy walczyć, nie wiem, z ognistym, to ognisty będzie podnosił i tak dalej, i tak dalej. Chwileczkę, zobaczę tylko. No dobra. No to szybko idziemy. No dobra. Mamy niestety dwa, czy tam trzy pojemniki, ale chyba dwa. No. Złotych pojemników 0. I zobaczmy. Jeszcze, jeszcze.
O, sporo. Dobra, o, mam 2 złote? Za co? No dobra, więc ja już się będę powoli z wami żegnał. No i co ja tutaj jeszcze mam? Mogę do was powiedzieć? No nic. No dobra, więc żegnajcie, na razie. Postaram się szybko wrzucić jeszcze następny. O, fajnie, mamy ulepszenie broni takie. Kurczę, jak ci tutaj wychodziło? Aha, dobra. No dobra, jest coś takiego. Niby tak się nie zmieniło, ale lepiej teraz strzela. Chwileczkę zobaczymy tutaj. Ach, jeszcze zamknięty. No dobra, więc ja się żegnam. Cześć, cześć i czołem. Jestem Riddick Minecraft. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie, oglądajcie i żegnajcie. O, za dużo powiedziałem. Cześć.